Siema, w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zamawiać repy z obecnie najlepszego agenta ACBuy. Pierwszą rzeczą, jaką musicie zrobić, to wejść w opis filmu i tam klikacie link do zarejestrowania się na ACBuyu. Ok, jeżeli już weszliście w ten link, to podajecie swój adres e-mail, hasło, powtarzacie je tutaj, w tym miejscu przepisujecie ten kod, klikacie przeczytałem i akceptuję warunki i rejestrujecie się. Jeżeli już to zrobiliście, to macie zrobione konto i możemy przejść do zamawiania. Już zrobiliście konto i jesteście tutaj na panelu startowym. Potrzebujecie link do produktu. Ja zamieszczę Wam spreadsheet, żebyście mogli sobie brać itemki. Są to tam, no to zresztą macie rozpisane, jakie są to repliki, jakie są to jakości repliki. Ja na przykład wezmę sobie jakieś czwórki. Ok, już tu jesteśmy. Ja na przykładzie wezmę sobie, powiedzmy, te czwórki Military Blacki. Klikacie sobie w to. Dobra, jak już Wam się załadował ten link i weszliście sobie w niego, tutaj macie zdjęcie z magazynu, tutaj na dole. No ale przejdźmy do rzeczy. Wybieracie sobie kolor, który Wam się podoba. No ja powiedzmy wezmę to. Wybieracie sobie wersję. Na spreadsheetie macie tutaj napisane. No na przykład na Military Blacki jest LJR, nie? I się tego trzymajcie. No ale weźmy powiedzmy jakiś losowy, nie? Nie inspirujcie się tym akurat tutaj. Tutaj co? Schodzimy na dół i klikamy dodaj do koszyka. Jak już dodaliście do koszyka, klikacie sobie w koszyk. Zaznaczacie sobie wszystkie itemki, jakie tutaj macie. W moim przypadku są to tylko budki, nie? No chyba że macie tu jakieś inne jeszcze spodnie, koszulki, czapki, no to dajecie sobie zaznacz wszystko. Tutaj będziemy mieli kwadracik. Klikacie zapłać. Wybieracie sobie kraj, do którego ma przyjść paczka wasza. Potwierdzacie, przeczytam i zgadzam się. I wybieracie sobie metodę płatności. Ja polecam wam szczerze Blika, najbardziej kartę, nie? Kartą jest najbezpieczniej, ale Blik jest najszybszy. Jak już sobie zapłacicie, jak macie już swój itemek tutaj opłacony, to pierwszy wasz status to będzie zakupione i tak dalej, i tak dalej, aż będzie wysłane przez sprzedawcę, aż dostaniecie tutaj zdjęcie. Będziecie mieli takie kwadraciki i zdjęcia. Jak już dostaniecie to wszystko, te swoje itemki, zdjęcia, klikacie sobie magazyn. Jak już kliknęliście magazyn, zaznaczacie sobie wszystkie itemki, jakie tutaj macie, czyli znaczy wszystko. No chyba że macie jeden, to sobie klikacie. I mamy tutaj dwie opcje. Albo dajecie sobie wstępne pakowanie, tutaj wy wyrzucacie na przykład opakowania i takie rzeczy, aby po prostu wasza waga była mniejsza i żebyście mniej zapłacili za dostawę. Ja polecam wyrzucać opakowania od butów. A jeżeli już to zrobiliście i zapłaciliście te 20 zł, bo tak mniej więcej kosztuje tyle ta usługa, ale opłaca się to zrobić, zawsze wam polecam to robić.
No ale przejdźmy do tematu, tak? Jeżeli już to zrobiliście, klikamy złóż do wysyłki. Dodajcie sobie tutaj adres, gdzie ma przyjść wasza paczka. Tutaj dajcie imię, nazwisko, kraj, województwo, wasze miasto. Tutaj jeżeli mieszkacie pod miastem, czyli powiedzmy w jakichś Kaleszczynach Dolnych, to piszecie Kaleszczyny i na przykład wasz numer domu, kod pocztowy i telefon. I klikacie adres domyślny i potwierdź. Tutaj dajcie swój kod rabatowy. I tutaj na samym dole nic nie, ja bynajmniej nic nie wybieram. Jak chcecie, to sobie możecie wybrać jakieś prawidłowe albo coś. Tutaj będziecie mieli linię. Wybieramy tylko DHL i InPost. Wybierzcie to, co jest po prostu tańsze. No ale tak to tylko DHL. Nic innego nie wchodzi w grę. Tylko DHL i InPost. Kupujecie sobie do tego ubezpieczenie. Ono kosztuje około 8 zł, 9. To wam daje to, że jak paczka się wam zgubi lub zostanie zatrzymana, dostajecie 100% zwrot kosztów wszystkiego i kosztu dostawy i produktu. Jeżeli wszystko już macie, to płacicie i czekacie. I po prostu czekacie, aż przyjdzie do domu. Z mojej strony to tyle, dzięki za oglądanie. Jeżeli filmik wam się spodobał, skomentujcie go i dajcie obserwację. Salam alaikum.